Cześć, mam z tej strony Marcel, witajcie w kolejnym odcinku z C S A. Dzisiaj kolejny odcinek z odbijania, ale dzisiaj mam taki niezły challenge. W sumie jeden ziomek mi też go polecił. <clears throat> Zagram cały mecz, jak widzicie, bez słuchawek, czyli nie będę słyszał w ogóle dźwięku, nie będę słyszał przeciwnika, skąd przechodzi i tak dalej, i tak dalej, także będzie na ciekawie. Tyle, że tutaj mam ziomków chyba, którzy będą za mnie grać ten mecz, coś czuję. Widzimy już jednego. Przeszedł, ale dobra. Najgorsze jest to, że nie mogę nie słyszeć nawet jak będzie defował ktoś. Także też nieźle. Ajajaj, prawie. Chyba że nie ma defa, ale nie wiem. Dobra, teraz mi pisze, nieźle. Wygrywamy drugą rundę. Także super. <clears throat> Czasami nawet bez słuchawek można sobie poradzić lepiej niż w momencie, gdy się ma słuchawki. Ale też myślę niezły challenge. A co myślicie na tym, żeby też na skrzydłowym tak zrobić? Zagrać taki skrzydłowy bez dźwięku, ale coś mi tu zlogowało chyba. Nie, nie będę słyszał jak defuję, no to będzie... <laughs> To jest takie złe. Dobra, bo to punkciki za... Nie, nie ma punktów za podłożenie paki. Gdzie mi się wydaje? Powinno być. No no, ja tutaj będę miał gości, którzy będą grać za mnie ten mecz. dziewięćdziesiąt pięć. Naprawdę. dziewięćdziesiąt pięć w trzech dostaję. Jak ja to lubię.
I die. Three defuse. Oh my god.
Uuu, jaka szkoda. I już remis było tak pięknie. Dobra, mamy Mołotowa. To ja sobie skorzystam z tego Mołotowa. Coś czuję, że z tej strony mogę... Nic nie widzę.
No widzicie, jak ładnie. Wracam do grania. Ostrego. <laughs> Dobra, widzę, że znowu mam Mołotowa, to znowu sobie skorzystam z niego. Chyba za daleko poleciał, nawet, albo nie, nawet jest chyba okej. Przez chwilę miałem takie wrażenie. Mam nadzieję, że nikomu nie przyjdzie na myśl przeciwników, żeby zrobić bunny hopa w tą stronę i od pleców mnie dziabnąć. A takich pomysłów nie brakuje. Co, mamy dwóch botów w przeciwnej? Czy tam ci się poddali, czy jak? No patrzcie, jak pięknie poszło. Trzech wrogów od razu. Jak chcecie takie odcinki czasami, czy to też z odbijania, takie challenge różne lub ze skrzydłowego, to piszcie, bo w turnieju będzie ciężko tak zagrać bez dźwięku. I chyba tego nawet nie zrobię, ale ze skrzydłowego to jeszcze jakoś tam w miarę mogę dać radę. osiemdziesiąt pięć w trzech, tak. Ale oczywiście też nie pomyślałem, że on mnie usłyszał, że mnie usłyszy, jak ja tupię, a ja jego w ogóle nie <laughs> usłyszę. Oj, chyba kosa.
Why I knife?
Chyba nie zdążyłeś, gościu. Dobra, mamy ładny wynik. A co wy na to, żeby spróbować zawódki? Przy takim wyniku można w sumie nawet, nie? Zobaczymy, jak to się uda. No bez jaj, że on był pierwszy. Może przez tego smoka jakoś się uda. O, patrzcie, jaki ładny NOSCOPE wyszedł. NOSCOPE życia, nie dość, że nic nie widziałem, to jeszcze nic nie słyszałem. Także nieźle. Mamy sześć dwa, wynik jest nawet i rewelacyjny dla nas, ale dobra, napiszę im, żeby wiedzieli. No. To mają dwa na dwa. No, widzę, że ten sobie nieźle radzi tutaj. No, dawaj tego ostatniego pięknie.
Pięknie to zrobił tą rundę. I mamy siedem dwa. Chyba została nam ostatnia teraz. Ale teraz zagram inaczej trochę. Dam sobie tutaj Mołotowa. Trochę sobie to będzie zaszaleję, a jeszcze za mną. <laughs> Nie wiedziałem nawet o nim tak szczerze. <laughs> osiem killi. Z czego ten jeden z tej A W P, ten NOSCOPE to naprawdę no fartowny, fartowny jest. Tego nie można powiedzieć, ale wyszedł nieźle. O matko, chyba coś się zalogowało przez chwilę. Myślę, że go zabiłem, a on się został jeszcze cztery H P. Naprawdę. Nie, czasami ping mi skacze, ale to już tam mniejsza z tym. Zostanie ostatni jeden na jeden ma. I osiem do trzech. Jeszcze asysta na sam koniec. No i słuchajcie, no misja powodzenia, <laughs> challenge zakończony sukcesem, można powiedzieć. Nie sądziłem, że tak dobrze pójdzie nawet. dziewięć killi, cztery asysty, zaledwie siedem zgonów. Także jeżeli chcecie takie odcinki czasami zobaczyć i chcecie, żebym zrobił taki tryb skrzydłowy, żeby wiadomo, sprawdzić, jak to wyjdzie, to zostawiacie dużo łapek w górę, komentarze, subskrypcje, kto jest nowy i widzimy się w następnym odcinku.
Players live during the rounds, and so.
Na razie, cześć.